Ważna decyzja Rashforda. Zdradził, gdzie chce grać w przyszłym sezonie. Dublet w Lidze Mistrzów i jasna deklaracja. Rashford zdradził, gdzie chce grać w przyszłym sezonie. Deklaracja bohatera. Chcę zostać w Barcelonie jak najdłużej. Tą jasną, zdecydowaną i pozbawioną wahania deklaracją Marcus Rashford, bohater Barcelony w meczu z Newcastle, sam zadecydował o swojej przyszłości. Tuż po fantastycznym występie, po dublecie na wagę zwycięstwa, Anglik zakończył wszelkie spekulacje. Znalazł swój nowy dom. Odnalazł utraconą radość z gry. I nie ma zamiaru odchodzić. To jest historia o miłości od pierwszego wejrzenia między gwiazdą a wielkim klubem. Kontekst, występ bohatera. Aby zrozumieć wagę słów Rashforda, musimy przypomnieć sobie, co wydarzyło się w czwartkowy wieczór. Był absolutnym bohaterem. Jego dublet przyniósł niezwykle cenne zwycięstwo 2-1 na wyjeździe. Ale to nie był pojedynczy wyskok. Kilka dni wcześniej zanotował asystę w meczu z Valencią. Pierwsze tygodnie reprezentanta Anglii w nowym klubie są naprawdę udane. I właśnie z pozycji bohatera, kogoś, kto rozstrzyga losy meczów, jego słowa nabierają jeszcze większej mocy. Deklaracja przyszłości. Chcę tu zostać. Po zakończeniu spotkania 27-latek został zapytany o swoją przyszłość. Przypomnijmy, trafił on do Barcelony z Manchesteru United pod koniec lipca na zasadzie wypożyczenia, z opcją wykupu za 35 milionów euro po zakończeniu sezonu. I Rashford nie pozostawił żadnych wątpliwości. Chcę zostać w Barcelonie jak najdłużej. Muszę skupić się na swojej pracy i pomagać drużynie w każdy możliwy sposób, przyznał. To nie jest typowa, dyplomatyczna odpowiedź. To jasna deklaracja, że chce, by klub aktywował opcję wykupu. Publicznie zobowiązuje swoją przyszłość z Barceloną. To bezpośredni sygnał wysłany do zarządu. Zrobiłem swoją część, teraz wasza kolej. Efekt Hansiego Flicka. Co się więc zmieniło? Dlaczego zawodnik, który wydawał się zagubiony w Manchesterze United, tak szybko odnalazł swoją najwyższą formę? Rashford wskazuje na jeden powód: Hansiego Flicka. Czuję pewność siebie, jaką dał mi Flick. Wiedziałem, że jest świetny, zanim podpisałem kontrakt, ale praca z nim to przyjemność, dodał. Te słowa stają się jeszcze mocniejsze, gdy przypomnimy sobie okoliczności jego odejścia z Manchesteru United. Nie miał on dobrych relacji z trenerem Rubenem Amorimem i ostatecznie musiał opuścić klub. Kontrast między oboma trenerami pokazuje, dlaczego czuje się tak szczęśliwy i odrodzony pod wodzą Flicka. To jest właśnie ten efekt uzdrowienia, o którym mówił Robert Lewandowski, a teraz potwierdzony przez samego Rashforda. Z planu C do planu A. Marcus Rashford odnalazł to, co stracił w Manchesterze: radość, pewność siebie i trenera, który w pełni mu ufa. Jego deklaracja o chęci pozostania to fantastyczna wiadomość dla kibiców Barcelony. Wygląda na to, że plan C bardzo szybko staje się planem A.
Teraz piłka jest po stronie zarządu Barcelony. Przy cenie 35 milionów euro za zawodnika tej klasy i w takiej formie, nieaktywowanie klauzuli wykupu wydaje się być niewyobrażalne. Najbliższy mecz Barcelony w La Liga zaplanowano na niedzielę, gdy zmierzą się z Getafe. Dymek dialogu Rashford mówi jasno, chce zostać w Barcelonie. Myślicie, że klub wykupi go z Manchesteru United? Alternatywa dla Lewandowskiego. Brytyjska prasa w szale po dublecie Rashforda. Strzelił dwa gole i rozpętała się burza. Czy Rashford stanie się alternatywą dla Roberta Lewandowskiego w Barcelonie? Nowa debata w Barcelonie. Po dublecie w meczu z Newcastle rozpoczęła się nowa, szokująca debata. Brytyjska prasa, od The Guardian po The Times, jednogłośnie ogłosiła, Marcus Rashford to nie tylko nowa gwiazda. To potencjalna alternatywa dla Roberta Lewandowskiego. Co więcej, nazwali to wręcz koniecznością. Czy po zaledwie jednym meczu nowy król jest gotów, by rzucić wyzwanie tronowi w ataku Barcelony? I dlaczego występ Rashforda wywołał taką burzę w mediach? Szał brytyjskich mediów. Aby zrozumieć skalę tego wydarzenia, musimy wsłuchać się w to, co mówią najbardziej prestiżowi dziennikarze w Anglii. The Guardian, taktyczna alternatywa, dziennik analizuje, że dublet Rashforda otwiera drogę do trofeum dla Barcelony. Piszą, mimo zapewnień klubu, że Rashford przybył jako skrzydłowy, a nie środkowy, to jego potężny strzał głową, otwierający wynik spotkania, przypomniał nam o jego wszechstronności. A potem dochodzą do bezlitosnej konkluzji. Jego druga bramka, wbita z pewnością siebie, sugeruje, że mógłby naprawdę zadomowić się w gronie gwiazd Barcelony. To nie tylko sugestia, że jest potencjalną alternatywą dla Lewandowskiego, co raczej konieczność. BBC Sport, Phil McNulty. Historia odkupienia, weteran dziennikarstwa, Phil McNulty, skupia się na odrodzeniu talentu. W ciągu 9 niesamowitych minut pierwszego meczu na Stary Testament James Park, Rashford przypomniał, jakim niesamowitym talentem był kiedyś i wciąż ma szansę się stać. Podkreśla także, że na trybunach siedział selekcjoner Anglii, Thomas Tuchel, co dodaje występowi Rashforda jeszcze większej wagi. The Times, emocjonalne połączenie. Ten dziennik zaczyna od genialnego tytułu Piorun nie uderza dwa razy, ale Marcus Rashford tak. Opisują oni emocjonalny moment między Rashfordem a trenerem. Trener Barcelony Hansi Flick uściskał go jak syna. To maluje obraz zawodnika, który w nowym trenerze odnalazł wsparcie i ojcowską figurę. The Telegraph, bezpośrednie porównanie. Ten dziennik dokonuje najbardziej bezpośredniego i brutalnego porównania. To właśnie Rashford był faworytem w ataku, w którym grali Raphinha i Robert Lewandowski, który nie zrobił podczas tego meczu żadnego wrażenia i został zmieniony.
Historyczne znaczenie. Występ Rashforda miał znaczenie nie tylko sportowe. Był także historyczny. Jak przypomniała gazeta, gole Rashforda były pierwszymi strzelonymi dla Barcelony przez Anglika od ostatniego gola legendy, Gary'ego Linekera, w 1989 roku. Przeszedł on do annałów klubu. Wnioski: gwiazda wróciła. Wystarczyło 9 minut. Tyle potrzebował Marcus Rashford, by na nowo podbić Anglię. Jego występ przeciwko Newcastle nie tylko dał Barcelonie 3 punkty. Rozpalił on na nowo debatę, stworzył nową legendę i postawił wielki znak zapytania nad przyszłością ataku Barcelony. Pochwały z brytyjskich mediów są jednoznaczne. Wierzą oni, że ich chłopak wrócił. A czuły uścisk od Hansiego Flicka sugeruje, że być może znalazł on nowy dom, nowego mentora, który pomoże mu osiągnąć jego prawdziwy potencjał. Walka o pozycję numer 9 w Barcelonie właśnie stała się bardziej ekscytująca niż kiedykolwiek. Dymek dialogu Rashford błyszczy w Barcelonie. Myślicie, że Hansi Flick może częściej wybierać jego zamiast Lewandowskiego?